Szanowni Państwo, bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców gminy Wołów. Podpisujemy kolejną umowę, tym razem na budowę odcinka Stobno-Mojęcice, jakże ważnego, potrzebnego dla tej części gminy. Bardzo się cieszę, że przetarg wygrała nasza lokalna firma, zatem pieniądze, które otrzymujemy z Funduszu Dróg Lokalnych, pozostaną w gminie Wołów. Tym bardziej się cieszę z tej inwestycji, ponieważ był to, była ta droga postulowana od dłuższego czasu przez mieszkańców i Zatorza, czyli tej części miasta Wołowa, i mieszkańców obszarów wiejskich aż po Lubiąż. Zatem Krzydliny się cieszą, Domaszków się cieszy, Lubiąż się cieszy, ale i także Rataje, Prawików, Mojęcice. Będzie to duży skrót na obwodnicę Brzegu Dolnego do Wrocławia.